Few minutes after end of the conference is a very hard task, but I need to bite the bullet.
Złożyłam zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa przez panią Dorotę Kanię, która na portalu społecznościowym X opublikowała kwestionariusz paszportowy, nie wiem, w jaki sposób przez nią uzyskany.
Jest Patryk Masiak, nazywany Wielkim Bu, czyli wieloletni, długoletni znajomy Karola Nawrockiego. Polacy muszą o kandydatach na prezydenta, potencjalnej głowie państwa, wiedzieć absolutnie wszystko.
Informacja, na którą zapewne wszyscy długo czekaliśmy i będzie ona niczym słodki miód na państwa i moje serce. Otóż prokurator Ewa Wrzosek, bezczelnie zaszczuwana przez pisowską mafię, wraca i to ze zdwojoną siłą. Bierze się za tępą propagandystkę PiS Dorotę Kanię i złożyła już dziś w tej kwestii zawiadomienie do prokuratury z wnioskiem o ściganie za ujawnienie bezprawnie jej danych i numerów PESEL z wniosku paszportowego. Również dzisiaj prawdziwy hit Karol Nawrocki, ale wstyd. Ledwo duka po angielsku, bo próbuje przypodobać się do Rafała Trzaskowskiego. Mamy totalnie kompromitujące nagranie pisowskiego nominata, które zestawiamy z kimś, kto o języku angielskim wie dużo więcej niż Nawrocki o przyzwoitości. No to na koniec także informacja dobra, w końcu mamy dobre, słodkie newsy z samego rana. Otóż senator Krzysztof Kwiatkowski wygrał batalię sądową z Wielkim Bu, czyli kryminalistą pochodzącym z bliskiego kręgu przyjaciół kandydata PiS Karola Nawrockiego. Adam Bysiek, dzień dobry Państwu w czwartek. Zapraszam na nowe wydanie podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. No to jak zwykle na starcie mój krótki, ale gorący apel do Państwa o to, by kliknąć właśnie łapkę w górę tu na dole i o to, by napisać komentarz. To naprawdę prosty i banalny sposób na to, jak każdy z Was może pomóc nam docierać do nowej widowni. Bardzo Was o to prosimy, ale jeszcze mocniej Wam za to zaangażowanie dziękujemy. A my startujemy dzisiaj od informacji dnia. Otóż prokurator Ewa Wrzosek, choć zniknęła z sieci w wyniku zaszczuwania tej prymitywnej, podłej, wyrachowanej nagonki ze strony PiS i prawaków z mediów społecznościowych, wraca i dziś podczas porannej konferencji prasowej, stąd mała obsuwa dziś w godzinie naszego emisji, naszego programu, oświadczyła i ogłosiła, że złożyła zawiadomienie do prokuratury z wnioskiem o ściganie bezczelnej propagandystki PiS Doroty Kani. Dodajmy, o co chodzi. Chodzi o sprawę, gdy Kania po prostu w ferworze emocji, tuż po tym, gdy pisowcy znów tańczyli na trumnie Barbary Skrzypek, ujawniła w mediach społecznościowych jej prywatne dane z wniosku paszportowego, między innymi tak Informacje jak numer PESEL. Co o sprawie mówi Ewa Wrzosek i jakie zapowiada kroki prawne w tym, by dorżnąć tą pisowską mafię? Proszę posłuchać.
Złożyłam zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa przez panią Dorotę Kanię, która na portalu społecznościowym X opublikowała kwestionariusz paszportowy, nie wiem, w jaki sposób przez nią uzyskany, i również nie wiem, w jakim celu opublikowała ten kwestionariusz, zawierający wszystkie moje dane osobowe, w tym również dane osób mi najbliższych. Część z tych informacji jest nadal aktualna i stanowi to realne zagrożenie zarówno dla mnie, jak i osób mi najbliższych. I o ile rozumiałabym, gdyby ten kwestionariusz został opublikowany w jakimś celu, który pani Dorota Kania mogłaby wykazać. Natomiast z faktu, że nie tylko ona, ale również inni użytkownicy Twittera publikowali moje dane, podawali je dalej bez żadnego racjonalnego uzasadnienia, tylko po to, aby wyrządzić mi szkodę, nawet nie wiem jakiego rodzaju, bo mam wrażenie, że osoby, które publikowały te dane, w ogóle nie uzmysławiały sobie konsekwencji, jakie dla mojego życia i dla osób mi najbliższych publikowanie tych wszystkich danych wrażliwych może spowodować.
Boi się pani o swoje bezpieczeństwo?
Obawiam się o swoje bezpieczeństwo, dlatego również złożyłam to zawiadomienie, jak również zawiadomienie na zachowanie pana Jacka Ozdoby, którym groził naruszeniem mojej nietykalności cielesnej, dlatego że to nie są głosy osób, których pozycja w świecie publicznym, w świecie polityki nie ma znaczenia. Tego rodzaju nawoływania do popełnienia przestępstwa stanowią podżeganie nie w sensie prawnym, ale w sensie takim czysto praktycznym, być może innych osób do tego, aby wyrządziły mi jakąś krzywdę. Proszę Państwa, od czasu tego zdarzenia jestem objęta ochroną policyjną, mam ograniczoną możliwość poruszania się, kontaktowania z... Nie prowadzę normalnego życia, może tak to powiem. I to jest wyłącznie konsekwencja tej nagonki medialnej, która została zupełnie bez żadnego powodu, bez żadnego uzasadnienia, tylko w instrumentalnym celu politycznym rozpętana w związku z moją osobą. Proszę Państwa, ja już muszę kończyć, bo muszę się udać na czynność przesłuchania. Dziękuję.
Ale skupmy się, drodzy Państwo, na meritum. Co się jeszcze do cholery musi stać, by Adam Bodnar po prostu wyręczył takich ludzi jak Ewa Wrzosek, represjonowanych, brutalnie nękanych przez pisowski reżim, przez te złogi, które wciąż są w prokuraturze. Jeżeli ktoś, czy Państwo sobie wyobrażają, że jakiś wariat, oszołom bierze Państwa dane, publikuje je w mediach społecznościowych. Tak wrażliwe jak numer PESEL pozwalający wziąć kredyt tylko z zemsty. Tylko z tego powodu, że brak u nich argumentów do rzeczowej, merytorycznej dyskusji. To jest klasyczny kibolski, bandycki zabieg PiSu. Gdy kończą nam się argumenty, gdy żywcem nie mamy nic do powiedzenia, to atakujemy siłą. Niczym kibol na stadionie pałą, tak oni danymi czy kolejnymi przestępstwami. Ale to jest efekt tego, jak czują się rozzuchwaleni. Bo gdyby Adam Bodnar czy minister Siemoniak przyszedł, wziął tych propagandystów za mordę, wsadził do aresztu, prosty, banalny sposób, dowody leżą jak na tacy, a my ciągle czekamy, znaczy no nie my, ale ci, którzy o tym decydują, aż nie wiem, dojdzie do kolejnej tragedii. Kilka dni temu pokazywaliśmy przykład zaszczuwania innego polityka koalicji 15 października i pytałem otwarcie o to, co się jeszcze musi stać, by po obrazkach, gdzie z pałą ludzie chodzą na wiece i u innego gościa łapią gaz w kieszeni. Teraz ktoś publikuje prywatne dane pani prokurator, a my rozkładamy ręce, czy pan Adam Bodnar, no to niech sobie radzi sama, może najlepiej jeszcze ją zakneblujemy, by nie mogło o tym głośno mówić. Skandal i hańba dla polskiego wymiaru sprawiedliwości. Ja cieszę się jednak, że prokurator nie składa broni, a wręcz, jak mówiłem na początku, wraca ze zdwojoną siłą po to, by pokazać właśnie gest Kozakiewicza tym bandziorom, którym my możemy pokazać go 18 maja, idąc do urny i idąc głosować. Zachęcam Państwa do komentowania tej kwestii. Więcej wypowiedzi pani prokurator na naszym portalu informacyjnym checkpress.pl. Link jest przypięty na dole w komentarzu, a ja zachęcam do dyskusji na ten temat, oczywiście znów w komentarzach. Temat numer 2 dzisiaj to, drodzy Państwo, hit. No, umówmy się, nie da się przeskoczyć pewnej wyrwy intelektualnej. Nie da się wejść na wyższy poziom intelektualny, gdy aspiruje się do tego poziomu z poziomu gleby lub raczej spod poziomu tej gleby, gdy mowa o Nawrockim. Sztab stwierdził, no, Trzaskowski imponuje Polakom znajomością języków obcych. Śmialiśmy się z niego, że bonjour, to ja powtórzę to, co się stało kilka dni temu, no czyli pisowcy piejący z zachwytu, śpiewający peany na cześć swojego nominata, zapomnieli o tym, jak duże mankamenty, jak duże wyrwy intelektualne ma on w sobie, więc wpadli na plan, że nauczą go kilku zdań po angielsku, on je wyduka i później zmontują nagranie i będą pokazywali je wszem i obec z propagandowym przekazem, że oto nasz Nawrocki jest lepszy niż Trzaskowski. No i wyszła totalna kompromitacja, ale wstyd! Chłop nie był w stanie wyuczonego zdania powtórzyć w języku obcym, a aspiruje o to, by w tym języku załatwiać interesy Polski na arenie międzynarodowej. Zobaczcie Państwo, jak wygląda Nawrocki, a jak wygląda Trzaskowski, mówiąc w tym samym języku.
Few minutes After end of the conference is a very hard task, but I need to bite the bullet and give it and give my best shot. I have one main conclusion, ladies and gentlemen, and main similarity between our
Good morning.
What would be the right response to what we saw over the weekend? What is Poland's position at this point?
We have to stay strong and we have to deter Russia and Putin. We've done our job in Poland because we've invested heavily in our defense and our defense capabilities within NATO. We are spending 5% of our GDP on defense. We are buying equipment also from the Americans. We are securing our border, and that's what we need to do. We need to strengthen the NATO and North Atlantic Alliance. And we need to do one more thing, because President Trump is absolutely right that the Europeans have to take their responsibility and spend more money on defense. And we need to convince them, and that's what Poland is doing.
A używając języka ulicy można skwitować to jednym zdaniem, ale żenada. Szanowni Państwo, no uzmysłowmy sobie, jak ograniczeni intelektualnie są pisowcy, którzy uważają, że gość, który nie był w stanie nauczyć się nie języka, bo tu o tym nawet nie mówimy, tylko nauczyć się zdania napisanego jak kura pazurem dyletantowi na kartce i je powtórzyć, nie patrząc w tą kartkę lub zerkając kątem oka, gdyby zapomniał jednego słowa. I nawet tego nie był w stanie zrobić. No ale pisowcom piejącym zachwytu, że oto Nawrocki załatwi nam kwestię bezpieczeństwa poza naszymi granicami, nie przeszkadza to, że chłop bez lektora czy symultanicznego tłumacza nie byłby w stanie nic powiedzieć, nawet I need one milk. Pewnie nawet tego nie potrafiłby kupić w sklepie, nawet gdyby miał kartkę lub notatki w telefonie. Jak Państwo oceniacie poziom, a właściwie ruinę intelektualną Nawrockiego, gdy mowa o językach obcych, zachęcam do komentowania. Temat numer 3. Dzisiaj na szybko. Senator Krzysztof Kwiatkowski wygrał z Wielkim Bu w sądzie i może nazywać go kryminalistą. Więcej może mówić o nim wszystko, bo tak orzekł sąd, a stało się to nie na wniosek senatora, a na wniosek Wielkiego Bu, czyli kryminalisty z bliskiego kręgu znajomych Karola Nawrockiego, który chciał poprzez sąd zakneblować senatora. Sąd stanął po stronie obywateli i okazuje się, że mamy pełną prawo i pełne możliwości wiedzieć wszystko o tym, kto jest najbliższym kolegą ludzi aspirujących o kluczowe stanowiska w naszym państwie. Co o tym mówi senator i jak pokazuje to na przykładach, zobaczcie sami.
Jest Patryk Masiak, nazywany Wielkim Bu, czyli wieloletni, długoletni znajomy Karola Nawrockiego, którego Karol Nawrocki podejmował w gabinecie prezesa IPN-u, czyli podejmowałby także w Pałacu Prezydenckim. Polki i Polacy muszą o kandydatach na prezydenta, potencjalnej głowie państwa, wiedzieć absolutnie wszystko. Jeżeli Karol Nawrocki ma takie umiejętności pedagogiczne, by nie powiedzieć duszpasterskie, to niech nie kandyduje na prezydenta, tylko na duszpasterza służby więziennej i nawraca tych przestępców Na dobrą drogę, bo może ma w tym zakresie powołanie. I tak.
Na koniec zachęcam mocno do tego, by kliknąć subskrybuj, o co bardzo Państwa proszę, tylko 40% naszych stałych widzów kliknęło ten klawisz, a nam to naprawdę bardzo pomaga w rozwoju naszej inicjatywy, a także platformy checkPRESS, bo właśnie motywuje nas do dalszej pracy i jeszcze mocniejszego, wręcz spotęgowanego działania. A więc zachęcam do subskrybowania, a także do czytania naszego portalu informacyjnego. Adres dobrze Państwu znany, czyli checkpress.pl. Mnóstwo informacji o polityce, Polsce i o świecie. Tam także każda i każdy z Was może z łatwością założyć własnego bloga i pisać o tym, co dla Państwa ważne. Wszystkie Wasze newsy, podobnie jak artykuły pana Romana Ziółkowskiego czy Konrada Pazikowskiego, naszych autorów checkpress.pl, publikujemy na głównej stronie. Zachęcam, można się zarejestrować. Tu jest pokazane, jak to zrobić. Plusik u góry, podają Państwo maila, wpisujecie swój nick i od tego czasu stajecie się pełnoprawnymi autorkami i autorami naszej platformy checkpress.pl, która powstała dzięki Państwa zaangażowaniu. Jesteśmy też na Facebooku. Zapraszam do kliknięcia lubię to. Dzięki temu żaden tekst nigdy Państwa nie ominie. Ten z naszej strony oczywiście zachęcam też, by do naszej grupy na Facebooku dołączyć. Mamy tam grupę dyskusyjną, grupę otwartą dla otwartych, racjonalnie myślących ludzi. Ponad 2,5 tysiąca z Państwa już tam u nas jest, a toczą się tam naprawdę ciekawe dyskusje, a więc nikogo z Was nie może zabraknąć. Adam Bysiek, wysyłam Państwu serducho z okazji dobrych wieści na dzisiejszy poranek, bardziej już wczesne popołudnie. Zapraszam na później, bo spotykamy się znów ponownie punktualnie o 16:30. Dobrego i spokojnego dnia. Klikajmy łapki w górę, udostępniajmy, subskrybujmy, lajkujmy i spotkajmy się ponownie punktualnie 4:30.
checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.